Ej, siemaneczko, zagramy sobie dzisiaj w Minecrafta na serwerze multiplayer Avenge
From family, from husband, from dad,
Tech Factions Blue. Ja se na razie <coughs> łączę to.
I think
Weźmy sobie do łapki.
16 godziny, but this is 3 years ago or something, no?
Co ty piszesz? Jakieś lagi jak zawsze do mojego domku. Fajnie, że mi w ogóle dzisiaj nie laguje czegoś.
She was, then I met her, I worked with her in Edward and Sandra.
Home bu. Oj, trochę zlagowało, ale spoko.
To
To jest nasz dom, właśnie. Właśnie nasz dom. Nether chest mój. Wkładam tu itemy.
Interested, I think it was somebody maybe she met or with somebody different.
He was
Kto mi tu?
He was with somebody, I think but husband also was there, but maybe in this moment, you understand me?
A nie, to ja włożyłem.
He spoke with somebody or something.
Tu ma to być.
I don't know husband, but it was not husband.
Tu. Dobra, Nether chesta mamy. Chciałam zrobić na jednym odcinku, tylko nam coś tak zlagowało, że nie miałem ani netherracku, ani mi nie nagrywało, więc mój kolega zrobił tu nether chesta, więc fajnie. Napiszcie w komentarzach, czy wy w ogóle chcecie taką serię Minecraft na modach. Napiszcie, jestem ciekawy. Czytam wasze komentarze, bardzo lubię je.
Ты видишь, как засекаешь 2 часа, мы договаривались. У тебя сегодня куча дел.
No, Dobra, teraz pójdziemy w przygody. Nie. Tu sobie oddamy bloczki. Oddamy sobie te itemy. Chyba jak sobie miecz mogę wziąć. To nie trzeba. Dobra, to też. Workshopy se weźmy. Weźmy se slimebola. I lećmy na przygody. Te spawn. I będziemy mieli... Dobra, jeszcze kilo wezmę. Tylko żeby było dobrze, no to lepiej nie diaksowy. Boję się trochę, że zginę.
Ano spawn. Spawn. Gdzie ty lecisz? Zabiję cię, zabiję ciebie, mówię ci. Ja za tobą lecę, nie widzisz mnie, ale ja cię widzę. O lo lo lo, lo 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 lo. Wihi, jaki boi się mnie. Dobra, chyba wiesz, że ja tu jestem. Mhm. Dobra, polećmy się. Co to jest za Ja. A nie, to jest Nether Chest. Jakiś Przed chwilą była taka akcja, spadałem z tej, ale w ostatnim momencie, kiedy już spadłem, wziąłem mojego slimebola, więc uderzyłem się o nic mi się nie stało i poleciałem. Tamte gościu mnie nawet nie, oni tam walczą se. Ta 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 ta. Ta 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 ta. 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 Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Dawajcie, będziemy go tak trollować. Będziemy go tak trollować, trollować. Mówię, to dzisiaj będzie. Będziemy go dzisiaj trollować. Będziemy sobie trollować. Będziemy go trollować. O co to się... Czemu ja tak wysoko? Ale troll. Trollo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 . La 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 la. A co? Nie masz slimebola? Więc masz pecha. Ui! A! Zapierdolił mnie. Wiedziałem, że mnie zabije. Tam jest. Za nim. Właśnie to o tym wiedziałem. Właśnie wiedziałem, że to się stanie. Wiedziałem.
Ja! Ja! Atak! No co ty mi robisz? Jol. Lol, jaki żul. Chyba wygramy. Nie no, jestem tak nieźle. Zginąłem. Dobra, to jest plag. Ile on ma hajs? O, jest ten, który nas zabił! Nie, jest. Mam z moich itemów trochę. To my ja ich zbiję, e, e, e. Mówię ja dzisiaj to. Ich zbiję, zbiję, e, e.
In other way this is no, no, this half meat, this is so, and then also this one Switzerland, they are not round, they are contrasted.
Nie, nie, no oni mnie mordują. Nienawidzę ich. Miałem już itemy, bo a oni mnie zamordowali. Back. Dobra. L. Jakieś itemy! Nie, tam były itemy, ja je prawie miałem i teraz niechcący wyszłem. Prawie go zabiłem, ale on mnie... Nie! Nie!
No voice and nothing. But he been already on his course.
Dobra, jest spoko, spokojnie, home.
And this is a little bit like this Yeah, I do not like this pasztet.
Bunkier.
Yeah, I know. But
Welcome back to bunker. Jest, zapomniałem, że mam jeszcze tu moją zbroję. Tak, ubierz ją.
I do not like pasztet. Why? Because if you try
No wiesz, dwa. Zróbmy sobie mieczyk. Nie rób sobie znowu jaja. Nie rób sobie ze mnie jaja, serwer. Wiem, że ze mną chce cięcie. Dobra, jestem znowu na spawnie. Chodźmy sobie do chatki. Home.
Pojechaly, but I don't I have no speaker, but I didn't
Bunkier. Ale fajnie go trollowaliśmy, ale wtedy on nas... To był zły troll.
On ma parę minut dla mnie, mam super propozycję.
Dobra, dobra, tak.
To
Tylko nie mów mi, że nie będę mógł craftować. Jest, mogę. To mi... Czy ten serwer mi ze mnie jaja se robi?
Bitte muss ich sagen, keine Nummer konnte
But tylko 29
Dobra, weźmy se to, ściągnijmy se
Ja,
wszystko cień.
zbroję i będziemy walczyć.
Jak pani będę, nie wiem, co robić, pójdę na dach i
Nie, dałem do złej skrzynki moje itki.
I had this super card from Raiffeisen Bank.
Dobra, chodźmy na spawn.
Also with cheap store, but when I looked, nothing, I had this only one here. And then not the no?
Co? Jaki z mieczykiem, jaki mały, jaki gość.
No, we were Denis in Lidl in this moment, in Kolejka to kasa. And then, czy pani może ze mną rozmawiać teraz? Ja, tak, trochę mogę, dlatego że jestem w sklepie. A to can I telephone later? No, no, later it is closed, I will be in the car.
Mhm.
Okay. Wszystkie rozmowy są nagrywane w celach bezpieki, but I have a problem. For whom they are, this bezpieka jest, when they nagrywają?
For whom? Because it is so that not only a no, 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 no.
If I will tell them that they will be...
But it is not only a paper which contains this contract.
I idziemy na walkę.
Contract is
To się nagrywa.
then you say,
I don't know I want.
Jak ja zginę.
yes, and then you call court, and you will say, no, I did not pay.
<laughs> Ile mam w ogóle hajs?
Then you will say, aha, and then you say, are you Alena Smith?
My money.
Yes. Do you live there? Yes. And then, okay, this is contract and good, so
My money.
But this is next question, Nurek.
Hmm?
If I will tell that I do not want that you took me agreement.
Dobra, kupimy se to, nieważne.
Is it allowed nagrywać without money?
Nawet jeśli nie mamy na to hajsu.
Okay.
I have go to the toilet and start and
One aksy.
Totally hungry, please.
Okej, fajnie. Idziemy na backa naszego.
Denis, ja słyszałam.
Czemu ja mam mój mieczyk? Ja mam mój mieczyk. To jakaś magia.
To jakaś magia, magia, magia. I teraz ja stąd nie wyjdę. Czy ktoś tu oszalał? Tu jest chyba wyjście. O, tu jest wyjście. Albo i nie. O, tu jest chyba wyjście. Albo i nie. Jak mi tu wyjść? Pytam się. O, tu jest jakieś wyjście. Jest, jestem prawie na celu. Jest! Wyszłem daleko, ale jest jakiś gościu, którego chyba możemy A no, to jest ten Epic. Wiem, że tam jesteś. Co nie macie? Okej. <laughs> Nie, ale ja podbiję ich. Ja ich zabiję. Biję wam.
Denis, ja cię zabiję!
Zabiję ich. Zabiję, mówię mi. Czemu oni mnie zabili? Przecież chciałem tylko tego gościa strollować. Ale nie tak źle, bo tylko dookoła niego latałem. A teraz on mnie strollował. Gdzie są wszyscy? Mam pytanie. Gdzie są wszyscy? To jest tamten gość! Nie! Nie no, nie mam slimebola, żeby na tak walczyć. On tam ląduje. Biegniemy tam. Obiecam wam, że go zabijemy i to w tym odcinku. Albo i następnym. No to mnie no znowu zabił, no! On to... Nie. On zabił mnie. Idziemy na backi. Jestem teraz naprawdę wściekły.
Dupa. Jesteś dupą.
Денис, выключаешь. Я уже второй раз слышу.
Ten, kto mnie zabił, ten jest...
Денис, выключаешь.
No почему?
Потому что ты глупости говоришь. Я уже второй раз.
Mam pierwsza. Dobra, już jest po cięciu. Musimy stąd wyjść. Nie no, zlagowało. Nie no, wywaliło mnie. <clears throat> Dobra, no to papa, to będzie na dzisiejszy odcinek wszystko. No to papa, no i cześć!